W roku 1966 magazyn Time opublikował artykuł Czy Bóg jest martwy?
In 1966, Time magazine ran a cover story asking, "Is God dead?"
Tytuł odzwierciedlał fakt, iż wielu ludzi zaakceptowało kulturową narrację o nieistnieniu Boga oraz że w miarę postępów nauki kurczy się miejsce dla Boga.
The cover reflected the fact that many people had accepted the cultural narrative that God is obsolete, that as science progresses, there's less need for a God to explain the universe.
Miało się jednak wkrótce okazać, że wieści o śmierci Boga były przedwczesne.
It turns out, though, that the rumors of God's death were premature.
Okazało się bowiem, że najlepsze argumenty za jego istnieniem pochodzą właśnie z nauki.
In fact, perhaps the best arguments for his existence come from, of all places, science itself. Here's the story.
Posłuchajcie. W roku publikacji tego artykułu astronom Carl Sagan ogłosił, że istnieją dwa niezbędne kryteria, by na planecie mogło rozwinąć się życie.
The same year Time featured its now famous headline, the astronomer Carl Sagan announced that there were two necessary criteria for a planet to support life: the right kind of star and a planet the right distance from that star.
Właściwa gwiazda i właściwa odległość planety od gwiazdy. Oktylion planet we wszechświecie, a oktylion to 1 z 24 zerami, oznacza, że powinno być około septyliona planet, czyli 1 i 21 zer, zdolnych do podtrzymania życia.
Given the roughly octillion planets in the universe, that's one followed by 24 zeros, there should have been about septillion planets, that's one followed by 21 zeros, capable of supporting life.
Przy takim rachunku prawdopodobieństwa naukowcy z optymizmem oczekiwali, że poszukiwania pozaziemskiej inteligencji znane jako SETI, ambitny projekt naukowy z lat 60., wkrótce przyniesie spodziewane wyniki.
With such spectacular odds, scientists were optimistic that the search for extraterrestrial intelligence, known by its initials SETI, an ambitious project launched in the 1960s, was sure to turn up something soon.
Przy użyciu potężnej sieci radioteleskopów naukowcy nasłuchiwali sygnałów pozaziemskiej inteligencji, lecz wraz z upływem lat cisza wszechświata stawała się ogłuszająca.
With a vast radio telescopic network, scientists listened for signals that resembled coded intelligence. But as the years passed, the silence from the universe was deafening.
Do roku 2014 badacze odkryli dokładnie nul, czyli nic, czyli zero, z nieskończoną ilością zer po przecinku.
As of 2014, researchers have discovered precisely bupkis, nada, zilch, which is to say zero followed by an infinite number of zeros.
Co się stało?
What happened?
Gdy rozszerzała się nasza wiedza o wszechświecie, stawało się oczywiste, że istnieje o wiele więcej zmiennych niezbędnych do powstania życia, a w szczególności inteligentnego życia, niż przypuszczał Sagan.
As our knowledge of the universe increased, it became clear that there were, in fact, far more factors necessary for life, let alone intelligent life, than Sagan supposed.
Z dwóch parametrów zrobiło się 10, 20, następnie 50, co zmniejszało prawdopodobną ilość planet podtrzymujących życie.
His two parameters grew to 10, then 20, and then 50, which meant that the number of potentially life-supporting planets decreased accordingly. The number dropped to a few thousand planets and kept on plummeting.
Ich liczba skurczyła się do kilku tysięcy i nie przestawała maleć. Nawet proponenci projektu SETI zaczęli dostrzegać problem.
Even SETI proponents acknowledged the problem. Peter Schenkel wrote in a 2006 piece for Skeptical Inquirer, a magazine that strongly affirms atheism, in light of new findings and insights, we should quietly admit that the early estimates may no longer be tenable.
Peter Schenkel w artykule z roku 2006 napisał dla ateistycznego pisma Skeptical Inquirer: w świetle najnowszych odkryć musimy przyznać, że nasze wcześniejsze założenia prawdopodobnie były błędne.
Today, there are more than 200 known parameters necessary for a planet to support life, every single one of which must be perfectly met or the whole thing falls apart.
Dzisiaj znamy około 200 parametrów, które są niezbędne, by planeta mogła podtrzymać życie, z których każdy musi być precyzyjnie dostrojony, inaczej cały system się rozpada. Na przykład bez planety takiej jak Jupiter, która swą grawitacją przyciąga asteroidy, Ziemia przypominałaby raczej kosmiczną tarczę niż błękitny glob, którym jest dzisiaj.
For example, without a massive gravity-rich planet like Jupiter nearby to draw away asteroids, Earth would be more like an interstellar dartboard than the verdant orb that it is.
Mówiąc krótko, życie we wszechświecie jest przytłaczająco mało prawdopodobne.
Simply put, the odds against life in the universe are astonishing.
Okazuje się jednak, że nie tylko istniejemy, ale zastanawiamy się nad istnieniem.
Yet, here we are, not only existing, but talking about existing.
Powstaje pytanie, dlaczego?
What can account for it?
Czy każdy z wymaganych 200 parametrów ustawił się sam?
Can every one of those many parameters have been perfectly met by accident?
Przypadkiem? W którym momencie byłoby uczciwym przyznać, że sama nauka stwierdza, iż nie możemy być jedynie produktem przypadkowych zdarzeń?
At what point is it fair to admit that it is science itself that suggests that we cannot be the result of random forces?
A może stwierdzenie, iż inteligencja jest odpowiedzialna za stworzenie tych perfekcyjnych warunków, wymaga w zasadzie mniej wiary, niż stwierdzenie, że precyzyjnie dostrojony świat pokonał to, co niemożliwe według rachunku prawdopodobieństwa?
Doesn't assuming that an intelligence created these perfect conditions in fact require far less faith than believing that a life-sustaining Earth just happened to beat the inconceivable odds? But wait, there's more.
A to jeszcze nie koniec.
The fine-tuning necessary for life to exist on a planet is nothing compared with the fine-tuning required for the universe to exist at all.
Precyzyjne dostrojenie wymagane przez planetę do podtrzymania życia jest niczym w porównaniu z precyzyjnym dostrojeniem wymaganym do zaistnienia wszechświata.
For example, astrophysicists now know that the values of the four fundamental forces, gravity, the electromagnetic force, and the strong and weak nuclear forces, were determined less than 1/1,000,000th of a second after the Big Bang.
Na przykład astrofizycy odkryli, że wartości dla czterech podstawowych sił, siły grawitacyjnej, elektromagnetycznej, oddziaływania silnego i słabego, były określone w czasie do 1 milionowej sekundy po Wielkim Wybuchu. Zmiana któregokolwiek z tych parametrów w choćby minimalnym stopniu eliminuje możliwość istnienia wszechświata w znanej nam formie.
Alter any one of these four values ever so slightly, and the universe as we know it could not exist.
Na przykład jeśli stosunek pomiędzy oddziaływaniem silnym a oddziaływaniem elektromagnetycznym zostałby zmodyfikowany choćby w najmniejszym stopniu, to uniemożliwiłoby to uformowanie się gwiazd.
For instance, if the ratio between the strong nuclear force and the electromagnetic force had been off by the tiniest fraction of the tiniest inconceivable fraction, then no stars could have formed at all.
Przemnóżmy ten parametr przez wszystkie inne warunki niezbędne do istnienia wszechświata, a rachunek prawdopodobieństwa będzie tak astronomiczny, że stwierdzenie, iż to po prostu się zdarzyło, zabrzmi irracjonalnie.
Multiply that single parameter by all the other necessary conditions, and the odds against the universe existing are so heart-stoppingly astronomical that the notion that it all just happened defies common sense.
To tak jakbyśmy rzucając monetą otrzymali reszkę 10 kwintylionów razy.
It would be like tossing a coin and having it come up heads 10 quintillion times in a row.
Byłoby to dość nieprawdopodobne.
I don't think so.
Fred Hoyle, astronom, który stworzył pojęcie Wielkiego Wybuchu, powiedział, że jego wiara w ateizm została mocno nadwątlona przez te odkrycia.
Fred Hoyle, the astronomer who coined the term Big Bang, said that his atheism was greatly shaken by these developments.
Jeden z największych teoretyków fizyki, Paul Davies, powiedział, że wszechświat wygląda, jakby został zaprojektowany.
One of the world's most renowned theoretical physicists, Paul Davies, has said that the appearance of design is overwhelming.
Nawet Christopher Hitchens, jeden z najbardziej agresywnych proponentów ateizmu, zgodził się, że argument precyzyjnego dostrojenia jest najpotężniejszym argumentem drugiej strony.
Even the late Christopher Hitchens, one of atheism's most aggressive proponents, conceded that without question, the fine-tuning argument was the most powerful argument of the other side.
John Lennox, profesor matematyki z Uniwersytetu Oksfordzkiego, powiedział: im więcej dowiadujemy się o wszechświecie, tym bardziej teza, że istnieje stworzyciel, uwiarygadnia się jako najlepsze wyjaśnienie naszego istnienia.
Oxford University professor of mathematics, Dr. John Lennox, has said, the more we get to know about our universe, the more the hypothesis that there is a creator gains in credibility as the best explanation of why we are here.
Wszechświat jest największym cudem wszechczasów.
The greatest miracle of all time is the universe. It is the miracle of all miracles, one that inescapably points to something or someone beyond itself.
Cudem, który ponad wszystkie inne wskazuje na istnienie kogoś lub czegoś, co go przewyższa.
I'm Eric Metaxas for Prager University.
Join Prager.